Cześć, dzisiaj gratka dla prawdziwych fanów kamienic. Jesteśmy przy ulicy Królewskiej, potocznie kamienica zwana Domem bez Kantów, a w niej sto pięćdziesiąt dwa metry kwadratowe w bardzo funkcjonalnym układzie. Zapraszam. Apartament powstał z połączenia dwóch mieszkań, dzięki czemu udało się zrealizować całkowicie nową koncepcję układu funkcjonalnego. Aktualnie znajdziemy tu dużą część dzienną, na którą składa się strefa do wypoczynku, jadalnia, a także doskonale wkomponowany i w pełni wyposażony aneks kuchenny. To wszystko dopełnione dwoma dużymi wschodnimi oknami. Tuż obok części dziennej znajduje się pokój muzyczny wyposażony w specjalne wygłuszenie. W lewej części apartamentu zlokalizowany jest ergonomiczny gabinet, a także dwie ustawne sypialnie od strony cichego, dużego dziedzińca. Jedna z nich, typu master, z prywatną łazienką wyposażoną w wannę. Dodatkowo znajdziemy tu jeszcze dwie łazienki, w tym jedna z funkcją pralni, garderobę i dużo szaf w zabudowie, dzięki którym to wnętrze jest niezwykle wygodne do życia. Na uwagę zasługuje również wewnętrzny przedpokój. Został on zaaranżowany na stylową bibliotekę, która dzięki wysokim regałom pomieści pokaźny księgozbiór. Apartament został wykończony materiałami wysokiej klasy w ponadczasowej stylistyce i kolorystyce. Podczas remontu, przeprowadzonego kilka lat temu, lokal doposażono w system automatycznych rolet zewnętrznych i wewnętrznych oraz klimatyzację. Do najważniejszych cech tego apartamentu zaliczyć należy wysokość ponad trzy czterdzieści oraz widok z okna bezpośrednio na Krakowskie Przedmieście i skwer księdza Jana Twardowskiego. Komfortu życia nowego właściciela z pewnością dopełni możliwość parkowania samochodu na wewnętrznym, zamykanym dziedzińcu oraz dwie pokaźnych rozmiarów piwnice. Prestiż, jakość, styl, cudowny widok z okna. Takie nieruchomości naprawdę rzadko trafiają na rynek. Zadzwoń, zapraszam.